Zaraz po świętach Bożego Narodzenia, dwudziestego siódmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, sześćdziesięcioletni Thomas Sestak przeszukiwał kontenery na śmieci. Szukał kartonów dla swoich owczarków, a najlepszym miejscem, gdzie można było znaleźć dużo kartonów, był kontener za galerią Able Home Center w Great Valley Shopping Center. Akurat trafił na spore pudło, ale musiał przerzucić stertę śmieci, żeby się do niego dostać. Cały czas też spadała mu plastikowa torba. Kiedy za każdym razem ją odrzucał, w pewnym momencie sama się otworzyła. Thomas zobaczył bok czyjejś twarzy. Manekina? Pomyślał. Ale nawet i to go przeraziło. Wsiadł zaraz do samochodu i pojechał do galerii. Wszedł do apteki i zadzwonił na policję. A mający wtedy dyżur policjant Nevling, który potem jechał na miejsce, myślał, że ktoś wyrzucił głowę od manekina po Halloween. Kiedy zajrzał do torby, wiedział, że to nie był żart halloweenowy. To była odcięta głowa z brązowymi włosami. Miała niebieskie oczy, lekki wąs. Była bez szczęki. Oprócz głowy był jeszcze kawałek jelita. Cięcie było ledwo wykonane z precyzją. Na tyle prymitywne, by nie pozostawić zębów ani dolnej szczęki. Thomas przysięgał, że już nigdy nie będzie przeszukiwał kontenerów na śmieci. Śledczy przeszukali całe centrum, szukali kogoś, kto mógł rozpoznać tą torbę, a nie było żadnych śladów. Sporządzono przybliżony szkic ofiary, ale nic to nie dało. A już następnego dnia w podwórku w Whitaker, gdzie mieszkał John Zelen z Lincoln Avenue, jego czarna labradorka Molly wyczuła coś po stronie sąsiadów, konkretnie w krzewach na posesji Billa i Flo Lakowiczów. To były ludzkie szczątki, płuco i kilka zębów. Flo Lakowicz była wtedy w pracy w Squirrel Hill, a jej mąż odpoczywał z kumplami w pubie. Nagle ktoś do niego zawołał, że jego dom jest w telewizji. Bill był w szoku. Pierwsze testy wykazały, że głowa, jelito i płuco pochodzą od tej samej osoby. Wkrótce cała Dolina Moon była w panice. Ludzie co chwilę zgłaszali, że znaleźli szczątki, co potem okazywało się szczątkami jeleni lub innych zwierząt. Aż do trzeciego stycznia już tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku o pierwszej czterdzieści w nocy ochroniarz zakładu Steel Edgar Thompson w North Braddock znalazł w worku na śmieci w pobliżu wejścia dla pieszych na Braddock Avenue ludzką dolną szczękę, język, kawałek jelita i trochę włosów. I to były ostatnie znalezione ludzkie szczątki. Ogólnie piętnaście procent ciała ludzkiego.
Mieli już szczękę, więc przygotowano nowy szkic i ten akurat opublikowano w gazetach. A potem lokalna stacja telewizyjna zorganizowała na żywo audycję telefoniczną, aby zebrać anonimowe informacje od społeczeństwa. Mieli nadzieję na odkrycie mordercy lub morderców. Kiedy szkic pokazały media, na policję zadzwoniła kobieta i powiedziała, że to jest jej siostrzeniec, a ona jest jego ciocią. Dokumentacja dentystyczna potwierdziła tożsamość. Gdzie była reszta ciała? Kim był Antony? Pochodził z północnej części Pittsburgha. Detektywi zaczęli grzebać w jego przeszłości. Porzucił szkołę, miał kartotekę, nie miał stałej pracy. Policja twierdziła, że często opuszczał miasto. Po prostu znikał na długo. Używał narkotyków, był włóczęgą, łobuzem, a i rzekomo nawet męską prostytutką w podejrzanej dzielnicy Liberty Avenue. Wtedy centrum barów ze striptizem i prostytucji. Kilku stałych bywalców, klientów powiedziało o tym śledczym. Natomiast wspomniany już śledczy Nevling powiedział, że Antony rzadko oddalał się daleko od północnej strony i nie miał nic wspólnego z dzielnicą Moon. Rodzina ofiary kwestionowała wszystko, co złego powiedziała policja o Antonym. Walter Engel z Northside, ojczym, który był wtedy żonaty z matką Michalowskiego, powiedział, że Antony nie był homoseksualistą, ale lubił imprezować i nie był też włóczęgą, do których zaliczyła go policja. Był młodym i dobrym chłopakiem. Próbował kiedyś nakłonić Anthonego, żeby wstąpił do armii. Dał mu nawet sto dolarów, ale najwidoczniej nie udało się. To, co działo się przed świętami, to na pewno to, że w Wigilię Antony był u swojego ojca. Chciał pożyczyć od niego pięć dolarów, ale ojciec miał tylko trzy dolary. Powiedział, żeby sobie wziął, a Antony powiedział, że odda mu jutro. Zwykle był widziany, kiedy pojawiał się w każdą niedzielę na Norman Street, ale akurat niedzielę wypadały święta, więc nikt tak naprawdę nie niepokoił się, że Antony się tam nie zjawił. Ojciec myślał, że syn po prostu spędzał święta ze swoim ojczymem. Nawet jego brat, Ronald, mówił, że nie widział Anthonego przez osiem miesięcy. Ostatni raz Antony był widziany w Lawrenceville Bar o dziewiętnastej w Wigilię. Mógł też przebywać w tawernie w Great Valley w centrum handlowym, a potem to już zagadka. Nikt nigdy nie zgłaszał jego zaginięcia, bo był powszechnie znanym, często znikającym na długi czas. Antony miał w organizmie wysokie stężenie środków uspokajających. Być może został odurzony, stracił przytomność i wtedy został poćwiartowany.
Chociaż te szczątki to wyglądało na wypatroszenie. To było celowe i złośliwe. Ktoś miał powód, żeby się chyba zemścić. Ówczesny koroner Joshua Prepper nie był w stanie podać przyczyny zgonu, tym bardziej zakwalifikować to jako zabójstwo. Mówiło się też, że Anthony był komuś winny pieniądze. Potem, że to chyba jakiś seryjny i może ponownie zaatakować. Ale biorąc pod uwagę okolice, w których Anthony się włóczył, to zabójcą był ktoś, kto dobrze znał tamte rejony. szóstego stycznia telewizja prowadziła na żywo trzydziestominutowy program telefoniczny z udziałem słuchaczy. Zbiera informacje od społeczeństwa. Dzieciaki też widziały, a potem zaczęły używać specjalnego przezwiska Head a Ton. W końcu śledczy mieli wskazówki na kilku mężczyzn. Jednym z nich był podejrzewany przez nich biały mężczyzna. Miał długą historię chorób psychicznych i jeden taki zwrócił szczególną uwagę, gdyż już kilkakrotnie podrywał młodych mężczyzn i dusił ich, aż ci tracili przytomność. Ale ich podejrzany to nie był ten i sprawa została umorzona aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Cztery lata po odkryciu odciętej głowy Michałowskiego pracownicy służb sanitarnych zauważyli krawat w śmietniku w Shadyside, a potem trafili na udo. W innych częściach miasta, w dziesięciu workach na śmieci wrzuconych do kontenerów, znaleziono inne części ciała. Podano, że były to głowa, również odcięta, bez dolnej szczęki, ramię i właśnie ta ostatnia część była w śmietniku w bliskiej okolicy, w której mieszkał trzydziestosiedmioletni Robert Wayne Marshall. Jego współlokator nie mógł pomóc policji, bo był niewidomy, ale inni świadkowie powiedzieli śledczym, że widzieli Roberta i trzydziestodwuletniego Michaela Hickmana razem w weekend przed znalezieniem szczątek Michaela. W sobotę Michael zadzwonił do znajomego i powiedział, że jest z Dahmerem i chłopcami. Czy mówiąc Dahmer miał na myśli Jeffrey'a Dahmera, tego mordercy kanibala? A może Dahmer to było tylko nawiązanie do Roberta, naśladującego Dahmera? Może Michael wiedział, że Robert zabijał już wcześniej. szóstego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku wydano nakaz aresztowania Roberta, a ten wybrał sto siedemdziesiąt dolarów z kwoty socjalnej, którą miał przyznaną, bo podobnie jak Anthony był bezrobotnym i zniknął. Potwierdziło się to, że był męską prostytutką. Teraz organy ścigania zaczęły dostrzegać wzorzec, nie tylko w metodzie zabójstw, ale także w celach, ludziach z marginesu społeczeństwa, których teoretycznie nie brakowało. Policja namierzyła Roberta i zaczęła na niego obławę. Chcieli go przesłuchać, bo oskarżono go i tak o zabójstwo, uduszenie i rozczłonkowanie trzydziestolatka Michaela Hickmana. Robert umknął policji.
Owszem, został zatrzymany, ale wpłacił kaucję. A dwa dni po tym jego przyjaciel dostał od niego list. Pisał, że chciałby przekazać jemu, jak nieszczęśliwe i pogmatwane jest jego życie i że zanim to przeczyta, to on opuści już ten świat. Załączył sto siedemdziesiąt dziewięć dolarów, żeby przyjaciel zabrał jego rzeczy z mieszkania. Policja nie zdążyła przesłuchać Roberta, a potem faktycznie popełnił samobójstwo w pustym magazynie, przedawkowując tabletki i przecinając sobie nadgarstki oraz gardło. Policja znalazła na miejscu trzy żyletki. W kieszeniach jego ubrania były notatki, z kim należy się kontaktować po jego śmierci. Przy ciele Roberta był odtwarzacz kaset, w którym była kaseta z nagraniami najnowszego albumu zespołu Erasure, pogodną muzyką taneczną, a na opakowaniu kasety, które leżało obok, były narysowane przez Roberta głowy członków zespołu z odsłoniętymi mózgami. Robert często odwiedzał sklep muzyczny Edie's w Penn Avenue Music Sam, a jego pracownicy mówili, że był niezwykle uprzejmym klientem i często kupował kasety z różnymi rodzajami muzyki. Wydawał nawet dziewięćdziesiąt dolarów jednorazowo. Zachodził trzy cztery razy w tygodniu. Danny Miller, który był kierownikiem sklepu, widywał Roberta prawie codziennie o ósmej piętnaście rano na wschodnim pasie autobusowym, jak ten czekał na autobus, a o dziewiątej trzydzieści, kiedy otwierano sklep, zaraz zjawiał się Robert. Zwykle w czerwonej koszuli i w spodniach moro. Witał się, rozmawiał o muzyce, kupował płyty, spędzał tam zwykle ponad godzinę. Todd Porter, który był wtedy sprzedawcą, mówił, że w sumie to Robert był rozrzutny, jeżeli chodzi o wydawanie pieniędzy na płyty, ale muzyka była taneczna, a jeżeli heavy metalowa, to raczej lekka i łatwa w odbiorze. Robert nazywał się wampirem neonazistą, nosił krótko ścięte włosy. Osoba, która to zrobiła, miała dużo nienawiści, musiała się wyładować, robiąc to, co zrobiła. Czy ktoś, kto zabija inną osobę i rozsypuje ciało, jest normalny? Oczywiście nie jest normalny, z pewnością jest to osoba bardzo brutalna. Aż trudno uwierzyć, że tak niewiele jest informacji na temat tych dwóch ofiar poćwiartowanych i samym podejrzanym. Być może ofiar było więcej. Pomimo iż ofiara ewidentnie została zamordowana i to w masakryczny sposób, mówimy tu oczywiście o Antonym, to śmierć jego nigdy nie została uznana za zabójstwo, ponieważ kryminalistyka i patolodzy nie potrafili ustalić, co go zabiło. I tyle. Taki mini kryminał w pigułce.